Hej, cześć wam. Jesteśmy znowu na plaży, dziewiąta trzydzieści jeden, trzy i pół stopnia. Jakiś syfek malutki tam w wodzie, jest głęboko w wodzie, więc zobaczymy, czy nam się uda go wyciągnąć. Szczerze mówiąc, kurczę, zimno.
<laughs> Mega.
No, zimno, wiaterek jest zimny.
O. Maluszki. No ale jak je tak wywaliło, może... O. Jest coś. Może i coś tam. O, coś tam, ale mało tego bałaganu jest, widzę. Mało bałaganu?
Mało bałagan.
O! <laughs> Gdzie?
Klapka dostałem.
Co dostałeś?
Dostałem klapka w tyłek.
Aha. O, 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 coś tu jest, coś tu jest.
Co?
Aha, folia.
Nie, to plastik.
O, a nie, poczekaj.
Chyba plastik.
Tu coś jest.
O, elegancko.
O, elegancko, coś jest fajnego.
Dobra, dobra, dobra. Ja muszę odczekać swoje i wtedy zacznę.
No. O, są. Pojedyncze sztuki. Coś można powyciągać. Dzisiaj drobnego.
Aha, no i fajnie.
No, pojedyncze sztuki są. Zobacz, jakie ładne żółciutki.
No. No już jestem po pas mokry.
Naprawdę?
Znaczy nie, yy, spodnie mam suche, tylko yy, te fodery.
Aha. No, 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 no. Jest. Kluseczka żółta. Ale! Tam Wojtka podmywa. Uuu. <laughs> Chcę coś wyrwać, ale... Może się nie daje. Nie chcę oddać dzisiaj. Nie daję dzisiaj.
Dzisiaj to jest walka o każdą drobinkę.
No.
No ale dobrze, nie zawsze musi być miło i przyjemnie. Jest w ogóle coś?
No takie drobiażdżki były, wiesz?
Drobiażdżki, to może się przeniesiemy trochę w lewo albo w prawo.
No dobra, o. Takie są malutkie.
No, no, no. Trzyma, trzyma, nie chcę dać.
Trzyma, nie chcę dać, nie?
No ja się nie dziwię.
Możemy się tam przejść kawałek i zobaczymy, czy tam coś dalej, może będzie łatwiej.
Przejdziemy się, no. Może będzie łatwiej. Bliżej będzie sypek, chodź, idziemy. O!
Popatrz, nie zauważyłam. Ale fale są porządne. Nie chcę oddać dzisiaj. U, będzie dzisiaj mokry. Będzie, będzie. Na bank. Bez mokrych gaci się nie obejdzie. <laughs> Się musi naciągnąć dzisiaj.
Dzisiaj to jest totalna walka. Walka o każdy pełen kasior.
No. Nie ma.
Nie ma. No tak bywa.
Nie ma. On będzie dzisiaj mokry. Będziesz dzisiaj mokry.
Już mam łokieć mokry, ale to nic.
No.
To nic.
Jest.
Ekstra.
Maluszek.
Idę.
Następny.
Ten strzał zadecydował, że to już nie ma sensu. Nie, nie, nie jestem mokry.
Jesteś mokry?
W środku nie jestem mokry, ale to już...
Za duże są, no.
Nie, nie ma sensu. Ja muszę za głęboko wejść, żeby cokolwiek wyciągnąć. A tu niestety...
No nic nie ma, nie?
Nie, nie, nie. Dzisiaj będzie... Dzisiaj będzie chyba na pusto.
No, jakaś tam drobnica jest, nie?
No trudno. Tak i tak bywa.
No.
No słuchajcie, dzisiejsza pogoda y, może nie jest zła. Y, jest trochę zimno, to fakt. Ale fale, fale są za duże. Ten patyk za, za głęboko siedzi w wodzie, a tam jest taki rów, gdzie lepiej nie podchodzić. Dzisiaj rezygnujemy.
Tak.
Zebraliśmy małą drobnicę.
Drobnice.
Fajnie się zbierało. Oczywiście śmieci też są dzisiaj te drobne, na szczęście nie ma nic większego.
Śmieci też są.
Także zabieramy to ze sobą. Śmieci lądują w śmietniku. Żegnamy was i co? I do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się.
Na razie, hej, cześć.